Marcin Kiepas, analityk Tickmill. Początek października przyniósł zmianę nastrojów na rynkach finansowych, poprawę tych nastrojów. Stało się to po tym, jak inwestorzy uwierzyli, że czołowe banki centralne z amerykańskim Fedem na czele być może odejdą od polityki agresywnych podwyżek stóp procentowych. Te nadzieje zostały podsycone z jednej strony między innymi przez decyzję Banku Australii, który podniósł stopy mniej niż oczekiwał rynek. Z drugiej strony pojawiły się głosy z ONZ-u czy Międzynarodowego Funduszu Walutowego, które sugerowały, żeby nie podnosić tak mocno stóp procentowych na świecie. Nastroje się poprawiły, ale też ciągle zmienność na rynkach była bardzo duża. Zmienność kształtowana była przez napływające dane makroekonomiczne, informacje, a te impulsy wysyłane, generowane przez te wydarzenia były różne. Drugi tydzień października zapowiada się nie mniej ciekawie. W dalszym ciągu zmienność na rynkach powinna być duża, emocje powinny być duże, chociaż tak naprawdę publikacji makroekonomicznych, różnych wydarzeń będzie dużo mniej niż w pierwszym tygodniu października, no bo tak naprawdę cała uwaga rynków finansowych skupi się tylko na Stanach Zjednoczonych i na publikowanych stamtąd danych. A będą to dane nie byle jakie, bo z jednej strony poznamy dane inflacyjne za wrzesień, 13 października, czyli w czwartek będą to dane o inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych, dzień wcześniej, w środę 12 października dane o inflacji producenckiej. 12 października też zostanie opublikowany protokół z ostatniego posiedzenia Fed. I w zasadzie te trzy raporty powinny być tym głównym impulsem, który wskaże kierunek, w jakim podążą giełdy, dolar, czyli rynek walutowy, czy też rynek długu i razem z nim rynki surowcowe. Interpretacja danych amerykańskich będzie prosta. Im bardziej będą zwiększały one oczekiwania na podwyżkę stóp procentowych w listopadzie o 75 punktów bazowych, tym gorzej dla rynków akcji, lepiej dla dolara i gorzej dla rynku surowcowego. I odwrotnie, jeżeli pojawią się sygnały z Fedu, no, że być może nie ma potrzeby tak agresywnie podnosić stóp procentowych, że pojawiają się jakieś wątpliwości, a z drugiej strony dane inflacyjne pokażą, że inflacja wyhamowuje, no to będzie pozytywny impuls dla giełd, negatywny dla dolara i pozytywny również dla rynku surowcowego. Oprócz tych trzech raportów takim uzupełnieniem będą twarde dane z amerykańskiej gospodarki. Te poznamy w piątek 14 października i będą to dane o sprzedaży detalicznej, aczkolwiek ich wpływ, ich znaczenie w stosunku do tych wcześniej omówionych raportów będzie już drugorzędne. Także drugi tydzień października upłynie nam pod znakiem danych inflacyjnych ze Stanów Zjednoczonych i minutek z amerykańskiego Fedu. To będzie to główne wydarzenie rynkowe. Wszystkie inne wydarzenia, publikowane dane makroekonomiczne będą wydarzeniami pobocznymi. No i to znaczenie tych trzech publikacji sugeruje, że wciąż na rynkach będzie bardzo nerwowo, że zmienność będzie duża i duże będą emocje. Dziękuję.